Co to jest małżeństwo? Zakochanie to szczególny stan, w którym odczuwa się motylki w okolicach brzucha. Albo coś w tym stylu. W każdym razie zakochanie jest uczuciem. Prawdziwa miłość natomiast nie jest uczuciem, ale czymś więcej. Prawdziwa miłość jest aktem woli. Może nie brzmi to zbyt romantycznie, ale to prawda. A oto jest powód. Wszyscy wiedzą, że podstawą prawdziwej miłości jest głęboka przyjaźń. I przyjaźń, jak mawiali starożytni Grecy, wyraża się w tym, że pragnie się dobra drugiej osoby. I o to właśnie chodzi. Miłość w sensie prawdziwej i głębokiej przyjaźni jest aktem woli. Pragniemy dobra drugiej osoby. Ale człowiek może mieć przecież wielu przyjaciół, których dobra będzie pragnął. Tak. Z tym, że pośród tych wszystkich przyjaźni istnieje też wyjątkowy jej rodzaj, szczególna forma relacji. Ta szczególna forma relacji różni się od przyjaźni, ponieważ jest wyłączna. To znaczy skierowana jest tylko i wyłącznie do jednej osoby. W tej wyłącznej przyjaźni pojawiają się także szczególne sposoby okazywania miłości, takie, które zarezerwowane są tylko i wyłącznie dla tej jednej osoby. Tą wyłączną relację nazywamy zazwyczaj małżeństwem. Małżeństwo istnieje, odkąd istnieją ludzie, bez względu na kulturę i religię. Nie jest ono wymysłem chrześcijan. Ale wiara chrześcijańska ukazuje nam małżeństwo w nowym świetle. Dzieje się tak dlatego, że Chrystus podniósł małżeństwo do rangi sakramentu. To znaczy, chrześcijańskie małżeństwo jako związek mężczyzny i kobiety jest świętym oraz uświęcającym znakiem. Oznacza bowiem relację między Chrystusem a Kościołem. Kiedy dwoje ochrzczonych ludzi zobowiązuje się przed Bogiem i Kościołem do tej wyłącznej relacji, kiedy mówiąc tak, zgodzą się na wierność, obopólny dar z siebie oraz na potomstwo, którym ich Bóg obdarzy, wtedy ich małżeństwo jest sakramentem. Jako sakrament małżeństwo jest dla obojga partnerów źródłem łaski i siły. Będą oni potrzebować jednego i drugiego, aby z powodzeniem kroczyć wspólnie przez życie. Życie bowiem składa się z dobrych i złych momentów. Ludzie się zmieniają, wciąż popełniają błędy, kłócą się, czują się porzuceni. Będą oni potrzebowali cierpliwości i siły, aby prosić o przebaczenie oraz gotowości, aby przebaczyć. W małżeństwie człowiek cały czas uczy się, co to znaczy chcieć dobra dla drugiej osoby. Może to oznaczać, że trzeba umrzeć dla siebie samego i żyć dla drugiego. A skoro dokładnie wiąże się to z przesłaniem Jezusa, małżeństwo chrześcijańskie jest prawdziwym naśladowaniem Chrystusa i drogą do świętości.
Podsumowując, małżeństwo jest relacją wyłączną, nastawioną na dobro drugiej osoby oraz dobro potomstwa. Jest ono też sakramentem, czyli świętym i uświęcającym znakiem, reprezentującym Chrystusa i Jego Kościół.